Nazywam się Marek Kryda, reprezentuję Instytut Spraw Obywatelskich. Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym powiedzieć, że weźmiemy udział w seminarium, konferencji, która jest właściwie pierwsza tego rodzaju w Polsce. Jest to konferencja ogólnopolska. Przyjechali tutaj przedstawiciele różnych regionów Polski i są to społeczności terenów, na których poszukuje się i ma być wydobywany gaz łupkowy. Jest to dlatego konferencja wyjątkowa, ponieważ no, do tej pory z jakichś względów nie było ogólnopolskiej konferencji, w której te społeczności miałyby szansę wziąć udział, zabrać głos czy zadać pytania. My koncentrujemy się w naszej konferencji nie na sprawach technicznych wydobycia gazu łupkowego, czy nawet nie tyle na sprawach ochrony środowiska, co na sprawach prawnych, sprawach partycypacji obywatelskiej, na sprawach konsultacji, konsultacji społecznych i interesują nas dwa wymiary. Jeden wymiar to jest polski, to jest krajowy, czyli legislacja w Polsce, ale też interesuje nas też wymiar europejski, o którym będzie tutaj mówił nasz gość, gość Gert de Cook z organizacji Food and Water Europe. On powie o konsultacjach społecznych, o zmianach legislacyjnych planowanych przez Unię Europejską, jeżeli chodzi o wydobycie gazu łupkowego. Przypomnę, że dosłownie do końca miesiąca zakończą się konsultacje społeczne prowadzone przez, przez Komisję Europejską. Te formularze pojawiły się w internecie, w języku polskim niestety z pewnym opóźnieniem. Czyli mamy no, gorący okres konsultacji, natomiast no, żałujemy bardzo, że nie udało nam się tutaj, nie udało się nam spowodować, żeby byli tu przedstawiciele zainteresowanych władz. Wysłaliśmy zaproszenia, rozmawiałem osobiście z sekretarką pana Piotra Woźniaka, wiceministra środowiska, pełnomocnika rządu do spraw gazu łupkowego. No niestety minister jest na urlopie. Rozmawiałem z sekretarką pana ministra Mikołaja Poznanowskiego, który bardzo się angażuje w sprawy gazu łupkowego. Też jego obecność nie była możliwa. Rozmawiałem osobiście z sekretarką pani Grażyny Piotrowskiej-Oliwy, szefowej zarządu P G N I G, olbrzymiej polskiej firmy zajmującej się wydobyciem węglowodorów, szczególnie gazu. No niestety obecność pani Grażyny Piotrowskiej-Oliwy okazała się niemożliwa.
Zawiadomiliśmy, zapraszaliśmy szefostwo Państwowego Instytutu Geologicznego. No, widzimy, że chyba jeszcze nikt się nie pojawił. Szkoda by było, żeby taka ważna instytucja, placówka naukowa tutaj nie wzięła udziału w, w naszym spotkaniu. No i również zaproszenie, otrzymanie zaproszenia potwierdziła, potwierdził sekretariat europosła Bogusława Sonika, ale bardzo grzecznie zawiadomiono nas, że niestety europoseł nie może nas tu zaszczycić swoją obecnością. No, szkoda jest tego typu, że, że dużo się mówi o konsultacjach społecznych w Polsce na temat gazu łupkowego. Często się publikuje wyniki badań opinii publicznej, gdzie ostatnio na Lubelszczyźnie siedemdziesiąt procent mieszkańców Lubelszczyzny opowiada się za gazem łupkowym, z tym, że z tego, co ja widzę jeżdżąc po Polsce, ja mam wrażenie, że w Polsce mało kto do końca wie, co to jest gaz łupkowy, jak się go wydobywa i jakie konsekwencje dla społeczności lokalnych, dla władz lokalnych, dla mieszkańców to wydobycie może przynosić. Więc jeżeli ktoś ma mało informacji, trudno, żeby był przeciw, tak? Czy trudno, żeby miał pytania jakieś kontrolne. Jeżeli ktoś zapyta kogoś, czy jesteś za tym, że Polska była niezależna energetycznie i że miała swoje własne zasoby gazu, jak ktoś mnie zapyta, ja też powiem, że jestem za. Ale to nie znaczy, że jestem za gazem łupkowym, bo metoda wydobycia tego gazu jest zupełnie inna i o wiele bardziej kontrowersyjna niż wydobycie konwencjonalnego gazu, który praktycznie sam wypływa ze złoża. Tutaj mamy do czynienia z procesem ogromnej ingerencji w środowisko. Wziąłem udział niedawno w spotkaniu z, u marszałka województwa pomorskiego, gdzie jeden z, z przedstawicieli firm wydobywczych powiedział, że w przypadku gazu łupkowego największa ingerencja w środowisko odbywa się na samym początku. Odbywa się w tej fazie, która jest nazywana fazą poszukiwawczą. Dlaczego? Dlatego, że właśnie wtedy powstają otwory pionowe, poziomy, często jest kilka poziomych otworów i właśnie wtedy zaczyna się stosować metodę szczelinowania hydraulicznego, czyli wpompowywanie dwudziestu tysięcy metrów sześciennych wody w jednym szczelinowaniu wraz z środkami chemicznymi, wraz z piaskiem w głąb ziemi pod ciśnieniem sześciuset do siedmiuset atmosfer. Czyli tak naprawdę nie jest dobrze mówić, że nie martwcie się, bo my tylko poszukujemy gazu, a prawdziwe jakieś tam realia wydobycia się pojawią dopiero w fazie wydobywczej. Niestety nie. My powinniśmy zająć się już tą fazą poszukiwawczą. I dam tu przykład innych krajów Europy.
Niedawno byłem w Czechach przed tygodniem, tam jest cały ruch społeczny organizacji koncertów, organizacji konferencji, spotkań z europosłami, z politykami i to jest pod hasłem, nazywają to żywa woda albo pod hasłem ochrony wody. I widać tam ogromną debatę społeczną w Czechach. To znaczy Ministerstwo Środowiska Czech wydało koncesję, wydało pozwolenia na wydobycie gazu łupkowego w czterech rejonach Czech, ale nie doszło do poszukiwań gazu ze względu na ogromny, ogromną debatę, która się nie zakończyła w Czechach. Tutaj mamy na sali absolwentkę Sorbony, pracującą w ambasadzie Polski w Luksemburgu, panu, panią Sufin, która nam powie, jak Francja podeszła do, do problemu. Właściwie Francja podeszła do problemu modelowo, bo tam uzgodniono między partiami parlamentarnymi, że powoła się specjalny zespół badawczy i zaczęto tam stosować metodę szczelinowania hydraulicznego, ale w, tylko w celu oceny zagrożeń, oceny korzyści, jaka, jaka ta metoda przynosi, jak, jakie wydobycie gazu łupkowego może przynieść Francji. I tu pani Ewa przedstawi konkluzje, wnioski francuskie. One są bardzo ciekawe i szkoda by było, żeby na przykład władze naszego kraju nie skorzystały z doświadczeń Francji. Bo Francja nie mówi nie, bo nie, nas to nie interesuje, bo uważamy, nie znamy tego, ale to jest złe. Tylko Francja mówi, tu mamy plusy, tu mamy minusy. Jak my przeważymy wszystko, to troszeczkę więcej jednak widzimy minusów i zagrożeń kosztów. I warto by było, żeby taki rachunek kosztów również był wykonany w Polsce. I nie tylko na poziomie rządu, ale też na poziomie województw i też na poziomie lokalnym, na poziomie gminy. Bo jeżeli mówimy, że powinniśmy wydobywać gaz łupkowy, ponieważ on zastąpi gaz rosyjski, no to wtedy to będzie możliwe, jeżeli ten gaz będzie tańszy od gazu rosyjskiego. Natomiast jeżeli się okaże, że wszystkie koszty policzone, koszty środowiskowe, społeczne, inne przeważą, to znaczy spowodują, że ten gaz jest drogi, to się okaże, że jednak dalej będziemy kupować gaz rosyjski, ponieważ ten gaz będzie nas, łupkowy, będzie nas za dużo kosztował. I nie byłoby dobrze, żeby, żebyśmy doszli do tej konkluzji dopiero po iluś latach i po, po wielu doświadczeniach również kosztownych i bolesnych. Lepiej ten, tę analizę wykonać wcześniej. I żeby tę analizę wykonać wcześniej skutecznie, konieczne, konieczny jest dialog publiczny, konieczna jest debatach. Konieczne są konsultacje, bo tak jak na przykład w Szwajcarii. W Szwajcarii prawie wszystko się ustala w drodze referendum, bo Szwajcarzy mówią, robimy to dlatego, że jak wszyscy podjęli decyzję, to wszyscy za to odpowiadają. W naszym przypadku, jeżeli nie będzie szerokich konsultacji społecznych w skali kraju, w skali województw, w skali gmin, to jeżeli będą kłopoty z, z tym przedsięwzięciem, no to niestety społeczeństwo powie, myśmy tych decyzji nie podjęli i jakby wszystkie jakby koszty tego, również polityczne, spadną na, na władzę, na administrację i tak dalej. Nawet mogą być koszty typu odszkodowań, tak? Bo jeżeli się chodzi, jeżeli się okaże, że pewne decyzje administracyjne zapadły w sposób błędny, to y, oczywiście nawet firmy wydobywcze będą miały prawo wystąpić do, do sądu i wygrają odszkodowania od y, naszego Skarbu Państwa. Więc y, tych problemów jest sporo. Ja bardzo liczę na żywą debatę. Cieszę się, że przyjechali tu przedstawiciele y, społeczności lokalnych, przede wszystkim y, widzimy tu z, y, białe koszulki z Zamościa. Niestety z Kaszub tylko grupa, mniejsza grupa przyjechała, część osób nie dojechała. Oczekujemy też obecność mediów, pewne media już zapowiedziały swoją, swoją obecność. Podczas debaty, która będzie od godziny czternastej trzydzieści do szesnastej, zastanowimy się nad tym, jak poprawić warunki debaty publicznej w Polsce na temat gazu łupkowego i jak spowodować, żebyśmy rozmawiali, rozmawiali o konkretach, a nie o tym, czy, czy chcemy być niezależni energetycznie, czy nie, bo to nie jest argument merytoryczny. Dziękuję bardzo.